Siemanko, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku, oczywiście prosto z boiska. Ze mną dzisiaj jest Lis Pola Karnego.
Siema.
I w dzisiejszym odcinku poczujemy się troszkę jak w Lidze Mistrzów UEFA, ale a propos Ligi Mistrzów, zobaczcie, co ciekawego działo się w Madrycie. Nadszedł ten wielki dzień, witam wszystkich w Madrycie. Czas troszkę pozwiedzać, a później finał Ligi Mistrzów, ale się będzie działo.
She's a roller coaster, oh, she's so flame. I'm burning up inside, but I can feel no pain. I won't try to stop her, she can't be tamed. I'm so in love with her, I fall and try again. Get up and try. Get up and try again. Get up and try again. Get up and try again. Love the way we are together, and can we always stay this way? And how I wanna build my whole world with you and no one else. And how our love will make us so much better, and there will be no more lonely nights. Baby, if you let me try, I give you what you want. Girl, I can take it when you go blind. You say that I'm just wasting my time. You say I'm too hard to handle and full of doubts. Say that I should give you up, 'cause I'm one better, but baby, you're not.
Pogoda dopisuje, więc sobie chodzimy, zwiedzamy tutaj wszystko pięknie, ładnie. Właśnie jesteśmy pod Pałacem Królewskim, za nami Puchar Ligi Mistrzów, który jutro podniesie jedna drużyna. Jacob, ty lubisz Madryt ogólnie jako miasto? Podoba ci się?
Tak, ale w ogóle taka pogoda, chciałbym, żeby już w Polsce tak było i będzie bueno.
No wylatywaliśmy, było 15, tu jest 33, 32.
No. Ale nic, tylko korzystać.
Idziemy dalej.
No pain. I won't try to stop her. She can't be tamed. I'm so in love with her, I fall and try again.
Jedna misja jeszcze na dzisiaj, kupić okulary, których zapomniałem, bo naprawdę jest ciężko bez nich. Słuchajcie, jak ktoś z Was będzie kiedyś w Madrycie, to serdecznie polecam Park Retiro. Mam nadzieję, że dobrze wymówiłem, ale naprawdę jest super przyjść, pochillować sobie troszkę, posiedzieć nad wodą, napić się coś zimnego, naprawdę jest super.
Cała ekipa w komplecie, więc zapytamy chłopaków, jaki będzie dzisiaj wynik. Jacob?
Ja liczę na dużo bramek. 3-2 dla Tottenhamu.
5 bramek, biorę w ciemno.
Ja też.
Jose?
1-1 i w dogrywce Tottenham.
Adam?
3-1 Liverpool.
2-1 Liverpool.
Ale...
Nie, 2-1 Tottenham, przepraszam.
<laughs> Lepiej.
Poprawiłem się, poprawiłem. Zobaczymy, komu się sprawdzi, wy już to wiecie. No dobra, my już czekamy na meczyk i zaraz wszystko się zaczyna, ale ja już się zaczynam jarać, będą emocje. Będą na pewno. Dobrego meczu, wam wszystkim. Już oglądamy. Gotów? 15 minuta, na razie nadal 1-0 dla Liverpoolu i powiem wam, że na razie Liverpool przeważa, zobaczymy, co będzie później. No, ale żeby się nie skończyło, że 4-0. Adam, co sądzisz na razie, jak to wygląda?
Jak sinusoida, raz jest akcja, raz nie, tak teraz trochę człapią, ale 1-0 na początku wskazywało, że Liverpool trochę rządzi.
No i tak cisną dalej, nie?
Ale jest fajnie.
Kozak. Mamy 30 minutę i póki co to zauważyliśmy, że jest mnóstwo niecelnych podań. Czekajcie. Rzut rożny?
Nie, jeszcze czekaj.
Tak, rzut rożny. Mnóstwo
Straszna niedokładność. Ze strony oczywiście Kogutów. No. Raz zagrałem coś naprawdę ładnie, a potem od razu niecelne podanie, które niszczy wszystko.
No. Może akurat w tym momencie będzie to ten rzut rożny? Nie, jednak nie. No cóż, pierwsza połowa minęła, no i jak na razie trochę nudny ten mecz się zrobił, co?
Dawkują nam emocje, ale trzeba się otworzyć na drugą połowę, więc powinny być emocje.
Dobra, wy już wiecie, ile padło bramek w drugiej połowie. Adam, ile będzie bramek?
Ja cały czas mówię 3-1.
Dobra, myślę, że dwie bramki jeszcze wpadną.
Oby.
Zobaczymy, czy mi się sprawdzi.
Dobra, ja też.
Mamy ostatnie 15 minut spotkania i powiem wam, że no...
Na razie wam nie mam co powiedzieć tak naprawdę, bo nic się nie wydarzyło, także to czekamy. Still waiting. Słabo. Lucas Moura, co tu się wydarzyło teraz? Nie! Liverpool wygrywa Ligę Mistrzów! Panie i panowie, tak to wygląda. Gratulacje. Gratulacje. Liverpool wygrywa Ligę Mistrzów. Jak wam się podobał mecz? Podobał mecz, piszcie w komentarzach oczywiście, podyskutujemy. Przechodzimy do pierwszej bramki, którą odwzorujemy. Podanie z prawie połowy boiska i strzał z pierwszej piłki z około 7 metrów. Lisu, dasz sobie radę?
No byleby w bramkę trafić.
Oczywiście, słuchajcie, mam jeszcze fajną niespodziankę dla Was. Jak widzicie, koszulka z podpisem Kuby Błaszczykowskiego. Wystarczy pod spodem napisać komentarz i subskrybować mój kanał, także bardzo prosto. Podam Wam wyniki już za tydzień na moim Instagramie. Także powodzenia, a my lecimy. Aha, i nie będę Wam mówił, kogo to była bramka, kto ją strzelił, w jakim meczu. Spróbujcie odgadnąć wszystkie, pisząc pod spodem. Lecimy.
Piszcie, piszcie. Chodźmy. Dobrze, była to bramka jednego zawodnika z pewnego klubu, który się napędził, pokazał do gry, nabiegał i jest. Jak ktoś mi mówi, że jest lepszy bramkarz na polskim YouTubie ode mnie, to tak to załatwiam. Dawaj. Prawie. Ale mega ciężki strzał. Naprawdę szapoba, że ten zawodnik to zrobił, bo jedna na milion to jest. Można? Da się? Zgadujcie, co to był za zawodnik i kto tak strzelił w którym meczu. Piszcie w komentarzach. No co prawda nie ten róg, ale bramka jest bramka, a trudność polegała tak naprawdę na tym, żeby w ogóle to uderzyć, jak ono tak spada zza pleców.
Gdyby ktoś z Was zastanawiał się, skąd jest to podanie, z jakiej odległości, to mniej więcej stąd, troszkę poza połową, na skos i Lisu to musi trafić z pierwszej piłki. Ciężkie, naprawdę <laughs> ciężkie to jest. Czas na drugą bramkę. Myślę, że troszkę łatwiejsza niż ta pierwsza, no ale zdecydowanie nie należy też do najłatwiejszych to uderzeń. Lisu podaje mi właśnie piłkę, która kozłuje na 20 metrze. Ja uderzam z takiego woleja, z powietrza jeszcze w ogóle. To może być ładne. Nie w to okno, kurczę, po krótkim to miało być. O ja! To było to prawie.
Marcin! Obronił ładnie. To jest to. Ej, fajnie się tak strzela, tylko to w krótki. Słupek!
Nie! Już chciałem tu pokazać.
No, jedno z nich możecie wybrać, bo naprawdę były blisko. Idealnie od słupka nie weszła, ale myślę, że i tak można zaliczyć jako podobną bramkę. Nie jest to łatwe. Przed nami w takim razie trzecia bramka do odwzorowania. No i robi się chyba najtrudniej. Lewa noga 25 metrów. No i do tego tak, trzeba pamiętać, jak analizowaliśmy bramkę, że mur był źle ustawiony, bramkarz był źle ustawiony, także to nam troszkę ułatwi, nie?
Ale i tak trzeba w samo okno strzelić, więc nie wiem, czy nam to cokolwiek zmienia z lewej nogi.
Ale wiecie co, my nie idziemy na łatwiznę, nie strzelamy z prawej nogi. Jak ma być z lewej, to z lewej. Lecimy listowej.
Trzeba próbować. Jazda. Dobra. Tryb skrzata włączony.
Już mogę strzelać ładną bramkę? Nie, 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 za nisko. Ej, ale to jest mój pierwszy wolny w życiu chyba z lewej nogi trafiony.
Hop, hop. Patrz! Ja się nie! <laughs> Tak się odpowiada. Lewą nogą. Skrzatem też jestem, więc pasowało idealnie do tego zawodnika. Oj!
Lubię ten dźwięk, troszkę brzydsza niż lisa, ale chyba sobie poradziliśmy, nie? I to byłoby na tyle w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Raz jeszcze dziękuję Pepsi za cały wyjazd, bo naprawdę przeżyć finał Ligi Mistrzów UEFA na żywo to było coś super. Panowie, podobało się wszystko, jeśli chodzi o dzisiejsze strzały. Lisu, lewa noga.
Mi się podobało.
Ale powiedz mi, jesteś zaskoczony, że nam poszło tak dobrze z lewej?
Lewa noga mi się podobała. Jestem, bo jak robimy te wyzwania i sobie kopiemy, to coraz lepiej jest z odcinka na odcinek. I tak naprawdę te strzały to jest normalnie jak trening strzelecki, więc jest progres.
Popróbujcie sobie oczywiście te strzały też zrobić, które my robiliśmy. Dajcie znać, jak myślicie, kogo właśnie to była bramka. Wbijajcie na nasze Instagramy, macie oczywiście powyżej. No i wbijajcie też na kanał Marcina, bo założył chłopak, także serdecznego suba ode mnie tam proszę zostawić. Widzimy się kolejnym razem, trzymajcie się, na razie i piona.